Co myślisz na temat właśnie takiego popularnego teraz ścigania się na czterysta metrów?
Ja myślę, że każda forma uwolniania emocji, które są u kierowców i, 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 i poprzez to nie uwalniają się na nadzwyczajnej ulicy, jest dobra.
Co ty myślisz?
Jeżeli ktoś może spróbować swoich sił, wcześniej siedząc godzinami czy tygodniami w garażu, robiąc te wszystkie śrubki, składając do kupy, żeby przez ułamek sekundy ta rakieta wypaliła. Często to nie jest rakieta, ale właściciel, który odpala to auto, ma wrażenie, że to jest jego rakieta. I myślę, że to jest dobre. No, to, to powoduje na szansę realizacji jakichś zamierzeń, marzeń często.
Mhm.
A, a przechodząc jeszcze do K J S-ów, no wydaje mi się, że to jest w ogóle pierwszy stopień, pierwszy krok każdego kierowcy sportowego. Myślę tutaj o samochodach, o rajdach, bo jeszcze lepszy jest karting i, i, i każdy, kto spróbował go-karta, może już wstępnie mniej więcej mieć świadomość, czy będzie dobrym kierowcą wyścigowym, czy, czy rajdowym, bo to jest taki naprawdę e, świetny początek, taka szkoła, która pozwala nauczyć się tych podstawowych odruchów od razu, natychmiast, bo to jest akcja, są inne wózki, jest e, ten moment, że jak za mocno skręcasz, to, to auto, no, auto, gokart nie skręca.
Mhm.
Także bardzo wiele czynników, które natychmiast się pojawiają i trzeba to momentalnie e, korygować. A na drodze nie można przy, nagle zerwać przyczepności, czy rzucić sobie, czy spróbować, no bo są inni użytkownicy. No widzimy, jaki jest ruch. No akurat tu jesteśmy, że samochody jadą non-stop w tą i z powrotem.